Wiesz, że zwykłe sneakersy mogą szkodzić twoim stopom? Zbyt ciasne buty ściskają palce, ograniczają ruch i odbierają energię. Dlatego coraz więcej osób wybiera Barebarics Zing. Robisz tysiące kroków dziennie. Każdy z nich może boleć albo dodawać CE lekkości. Wybór należy do ciebie. Barebarics Zing łączy komfort, styl i funkcjonalność. Barebarics sneakersy dają palcom przestrzeń, by wspierały równowagę. Zyskujesz lepszą stabilność i wygodę. Podeszwa zgina się razem ze stopą. Wzmacnia nogi i ułatwia ruch całemu ciału. Stopa leży płasko od pięty po palce, więc poruszasz się naturalnie. To poprawia postawę i ułatwia oddychanie. Minimalistyczny design, który pasuje do każdego stylu. Daj swoim stopom to, czego naprawdę potrzebują i wyglądaj świetnie. Tysiące miejskich dusz wybrało Barebarics Zing i nie zamierzają wracać do starych nawyków. Zrezygnuj z tego, co niewygodne. Wybierz komfort, który naprawdę poczujesz. Wypróbuj Zing. Poczuj różnicę na własnych stopach. Rozmiary znikają błyskawicznie. Nie przegap swojego. Nie zostawaj w tyle. Załóż Zing. Twoje miejskie ja podziękuję. Kupuj Barebarics Zing teraz.